Ja się tak na szybko ubrałam, pomalowałam i lecę do sklepu, bo jest siedemnasta trzydzieści, a u nas jeden sklep na wsi zamyka się o osiemnastej, także muszę iść szybko, już pewnie chleba nie kupię i będę musiała wstać jutro znowu o szóstej, ale może coś będzie, także ja lecę do G S U. Bye! Dzisiaj wstałam o godzinie piątej i o dziwo bez budzika. Obudziły mnie piejące koguty sąsiada. Ostatnio zastanawiałam się nad cateringiem, bo uważam, że jest to mega fajna opcja dla takich zabieganych osób jak ja. I oferta jednego szczególnie mi się spodobała, ale no i tak mi na wieś żadnego nie dowiozą, także... Ja jestem totalnie niewyspana, nie mogłam zasnąć chyba do trzeciej albo do czwartej, bo tak mi psy ujadały pod oknem przez całą noc, że to jest po prostu skandal. Potem się gryzły, szczekały, ja nie wiem, co to robiły, ale no nie dało się, oka się nie dało zmrużyć, no po prostu masakra. Tak się prezentuje mój outfit na dzisiaj. Postawiłam na takie... O Jezu. <laughs> To jest pan Henio, nasz taki tutejszy żółw. W każdym razie jest to pan Henio, on jest znany tutaj, no. Może pan tam jechać dalej już, bo ja tu